Twenty-two years ago, I stood where I stand now, watched my loved ones die, betrayed by those I had called friends.
The world will be better without you. Requiescat in pace, you bastard!
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Bo nie pamiętam, co było w poprzednim odcinku, ale tak czy siak zajmę się misją główną.
Who did this?
That monster, Malfatto!
Did you see him?
That way!
Z chęcią zniszczę kogoś na dobry początek dnia.
Oh, Nina, I told you not to come out here.
What the? Malfatto! Kto to jest? Malfatto! To będzie kolejny gość, którego będziemy musieli zabić. I tutaj putany pokazują nam drogę. Fajnie, że już wszystkie wiedzą, że w ich sprawie pracuję. Dobra, tędy, tylko żeby one mnie do jakiegoś dziwnego miejsca nie doprowadziły.
Animale.
Sukwo, wracaj! Bardzo dobrze! Zabicie kogoś na początek odcinka to bardzo dobra opcja. Requiescat in pace.
Requiescat in pace.
Fuck you. Jak oni w ogóle przez to widzą? Bo oni mają klapki na oczach. Mm. Asasynów rekrutów? What? <clears throat> Właśnie, możemy zrekrutować tutaj, widzę, że jest kolejny ziomuś. I dobra, dobre kombo siadło.
The liberation of Roma has begun. That was bravely done, Signore. Grazie. Please, show me how to beat these tyrants.
To co, co mogę powiedzieć więcej? Napieprzamy do tego. Napieprzamy do miejsca kolejnego. Napieprzamy do kolejnej głównej misji.
Gdzie ktoś płacze? Wy też to słyszycie? Takie szlochanie. A zobaczymy to L B. What the? O, ja... O, ja pierdolę.
There was honor in your death.
No szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że to będzie tak efektownie wyglądać. A to chyba rzeczywiście musimy iść do tej, do której słyszymy cały czas płacz. Tylko dlaczego cały czas słyszę to, jakbym tam był? Ej, to jest jakiś chłopczyk.
Bambino, why do you cry?
They're going to take my mama on a boat ride. They say I will go on the next one.
What?
Who?
A man from the castle came with guards and arrested us. He scared me.
They are scary. But you look very brave.
Will you bring my mama back?
Tak. Bez wątpienia tak.
Where did they take your mother?
Down that street.
Good. Do you have some place to go for now?
My uncle's.
Go there. Do not stop to talk to anyone.
Zajebać skurwysyna. Za to, co z-, za to, co zrobił, on nie zasługuje na życie. To jest skurwysyn. Kurwa, zabrać kogoś matkę, zajebałbym na miejscu. Nie wiem jak inni, ale ja bym zajebał na miejscu. Obojętnie kto to był. Ojciec, matka, zabrać, zabrać mat-, zabrać dziecko, dziecku matkę to jest naprawdę chyba najgorsze, co można zrobić dziecku. Zapłacisz za to srogą cenę, skur... Wy póki co mnie nie interesujecie. Aż użyję na ciebie mojego batalionu asasynów, skurwielu. Pobiegam sobie tak. I biegamy. O, obszarowo. Tam jest kur. Podążaj. Kurde, śledź. Ja nienawidzę śledzić w tej grze.
No rozumiem, asasyni, sekretni zabójcy, ale... Widzicie, ja idę z ludźmi, nikt mnie nie widzi. Zajebiście. Tylko żeby ta droga nie była jakaś w chuj długa. Pff, Ezio, nie wiksuj się. W ogóle jest sobota, dwudziestego drugiego marca. Uuu, jak oświetlenie się zmieniło. O, Ezio. Nie muszę nawet Eziem kierować, Ezio sam idzie z nimi. Przyzwanie asasynów deszcz strzał. No brzmi interesująco. O, spierdziela. Tutaj widzę jakąś drogę taką ala. Fuck you. I'm not there. Jakie to oczy most! Widzicie, choćby jakieś światło biło z jego oczu. Oczu. Utanas, I'm only an assassin.
We must ensure the kidnappings continue.
Czyżbym wygrało? Zgaduję, że tak! Requiescat in pace, you bitch! Wiecie, taki dodatek ode mnie. Chuju. Ja mu wydłubał jeszcze to oczy Ezio, nie wiem jak ty. Przywołanie asasynów! Ło, dokładnie! <laughs> Udaj się do gołębnika, ale po chuj. B. Właśnie uzyskałeś nowego ucznia. Oryta zostaje jeden... Wow! Dobre. Aaaa!
Ale użyłem swoich asasynów rekrutów, czemu mi to nie zaliczyło? Skambagowstwo. Ale tam widzę stadninę koni. Więc warto było ją zupgrade'ić. Ulepsz. To jest niecałe tysiąc florenów, a się przyda na pewno. Fajnie, że ten pasek asasynów się odnawia. Kurde, boję się, że za... Boję się po prostu, że za niedługo będą... będą ty, ci asasyni będą tak O P, że będę ich używał praktycznie do każdej walki. W... Patrzcie, jak się wiksuje ta woda. No to jest ciekawe. Ale pomińmy ten fakt i zobaczmy, gdzie czeka nas następna misja, bo chciałbym drugie ostrze, a wiem, że jest na pewno. Tam jest jakiś punkt podróży? Nie. A i tak, jeśli ktokolwiek to ogląda, to napiszcie mi pod komentarzem, kiedy za... ile tak mniej więcej będę mógł zdobyć te drugie ostrze. Popatrzcie na Wikipedię, jeśli wiecie z waszego doświadczenia, to powiedzcie. No i po prostu napiszcie mi kiedy, żebym się tak mniej więcej spodziewał kiedy. Mini spoiler, ale... Czemu się wydaje, że ten kuń tak wolno im napierdziela? Tak czy jak troszeczkę drogi przed nami. Dobra, tutaj jest misja, tutaj.
Ezio, over here.
Mm, znajdź źródło tajemniczego głosu. No spoko.
Ezio, come here.
Leonardo?
Ezio, over here. Ezio, come here. Psst, Ezio, over here.
Where is this fucking noise? No pokazuje, że tu, ale... A box! Ale co to ma być, kurwa, Metal Gear?
Ezio, come here.
Naprawdę?
Chi là?
Ezio!
Leonardo.
Leonardo!
I knew you were behind the break-in at Sant'Angelo. It is good to see you, friend.
Come here.
Forgive me. The Borgia have commandeered my services. Actually, they would have killed me had I refused.
What do they want?
War machines. I have constructed weapons for all the Borgia guards and other terrible monstrosities besides. They are very well designed, Ezio. Here, the names of the Templars overseeing their construction. Cesare intends to supply his army with my creations. You must dismantle them.
Grazie. I will take care of the plans and the machines.
There is far graver news, I am afraid. They have the apple.
Yes, I know. I gave the apple to Mario.
I am sorry, Ezio. Cesare left it in my hands to study, to make it work. Then Rodrigo took it from me. I know not where.
I will recover it in time. Leonardo, I have lost all the Codex inventions you once fashioned for me.
Hmm. Remaking them will be easy. I never forget a design. But you must compensate me for the raw material.
Really? They are not paying you at Il Vaticano?
Very, very little. If we are to do this, we must appear to not meet at all.
A hand pointing.
It's pointing to where you should sit, so sit!
What?
Yes, maestro.
E... A jeszcze ubrudził ubranie, ma czarne w dodatku. Oho! Jebać zatrute strzałki podwójne ostrze, tak!
Bene, I will return shortly.
I can kill double the guards.
Tak! Nareszcie! Już nie piszcie w komentarzach.
Desmond, I've scanned Leo's location into the map so you can keep track of him when he moves. To synchronize with Ezio, you will have to destroy Leo's machines. I've marked the whereabouts of the Templars overseeing their construction. I'll update the map when the machines' locations are found.
Ale długie jest to ostrze strasznie. Dobra, misja zrobiona, minut odcinka piętnaście. No, jeszcze dziesięć minut odcinka, to zrobimy jeszcze jedną misję. Zostały zaznaczone na mapie, ale gdzie? Jeśli mi je pokaże, to z wielką chęcią je zniszczę. Tak chociaż, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Leonardo, tu kurwa nic nie ma. Mniejsza. Żeby tam wejść musimy... Nie możemy. Kur... O, muszę się jeszcze podrapać, zajebiście. No i proszę bardzo, to objaśnia, dlaczego Ezio nie może zostać nieśmiertelny, ponieważ nie umie się wspinać za dobrze. Mm. Normalnie A C trzy i A C cztery zdecydowanie było pod władzą Ezia, ale ze względu na to, że w Revelations już udowodnił, a czy już teraz udowadnia, że nie potrafi się perfekcyjnie spinać, to trzeba było zamienić. No, niestety taka prawda. Biedny Ezio. What the fuck is this konstrukcja? W chuj dużo hajsu. Nie mam w chuj dużo hajsu. Jeszcze żadnej takiej większej budowli nie odnowiłem. Tak samo jak mój kolega kiedyś mi powiedział. Kolega, no powiedzmy kolega. Mi kiedyś powiedział, że żeby zostać gameplayerem albo co trzeba ciągle napieprzać choćby o drzwiach. O drzwiach? No dobra, mogę napieprzać o drzwiach, tylko że wtedy odcinek będzie jeszcze bardziej kurwa nużący. Więc tak, drzwi. Drzwi mogą być frontowe oraz boczne, przez które można wchodzić do budynku lub z niego wychodzić. Są różne kolory drzwi, na przykład drewniane lub metalowe. Jest preferowane jednak bardziej drewniane ze względu na to, że metalowe są używane tylko i wyłącznie do sejfów oraz bardzo dobrze chronionych miejsc.
We need to think of ways to strike the bastard.
Sorry, zamyśliłem się przez chwilę.
Hey, hey!
Yy, więc tak. Drzwi mogą być otwierane od strony lewej, od, również, od, również od strony prawej. Wszyscy jednak nalegają, żeby gdy, gdy wchodzimy od strony tak... Ale wszyscy również preferują y, taki design, aby y, drzwi nie były otwierane w sposób rubaśny, czyli taki dość... Kurwa, brama. Czyli nie w sposób ale, tylko w bardziej elegancki sposób, na przykład rękawiczkami, takie rzeczy. Czemu tam jest misja?
O, przez chwilkę klatki spadły. To nigdy nie jest dobry znak. O, nieodkryty teren. To też dobra zagadka. O, tam jest coś z Leonardem. Trudność trzy. Czemu kamera się tak chujowo ustawia? Jak będzie jakiś punkt kontrolny, to zdecydowanie go zrobię, ze względu na to, żeby mapa była chociaż troszeczkę odkryta. O! Mówisz masz. Podwójne ukryte ostrze, dziwko, dziwko, ukryte ostrze, podwójne. Tam jest. A jak debil się wspinam tu. Ezio, wychodź. A to kto jest? Mam wyjebane. Hmm. Chyba tylko od tamtej strony da się wejść. Ezio. Naucz się wspinać, proszę. Od tej strony.
I suppose I should find a way to stay in shape too.
Must be a drunken wager or something.
Kurwa, jak tam wejść? Może tu? Może tu? Rozkminianie, rozkminianie, kurwa. A wiecie co, pierdolić ten punkt kontrolny? Lepiej zajmijmy się tym, co jest ważne, czyli misją główną i tym Leonardem.
Respect for your betters, idiot.
I suppose it wasn't intentional.
Keep it up and I'll have the guard on you.
Co, Leonardo, nam teraz zaproponujesz?
Back for more designs? Again?
Tak. No, czyli nie mam nic.
I will wait nearby for a few more hours in case you change your mind.
Tak czy jak nie ma już, nie ma już nic nowego. Czyżbyśmy wy, wyjeżdżali z Rzymu? Templariusz nadzorca. No dobra, to zrobimy jeszcze tą misję. Chodź mój kuniu. Nieopancerzony. Kuń opancerzony jak czołg, to musiałoby być zajebiste. Wiecie, próbuję to zrobić tak sneaky fuckersko. I proszę bardzo, koniec. Ja też chcę się pobawić! Wysłałem najemniku do walki, głupia gro. Dobra, asasyni, zajmijcie się nim. No i bardzo ładnie, dziękuję wam.
Requiescat in pace.
Fuck you. Ja bym powiedział, dziewczyny, to się nie mówi requiescat in pace, tylko fuck you. Fuck you. Dobra, koniec nauki według mnie. Udam się do kolejn-, udam się tylko do kolejnego miejsca i tam zakończymy naszą rozgrywkę w dniu dzisiejszym. No troszeczkę misji zrobiliśmy, no i tego się nie da zaprzeczyć. Dobra, także do zobaczenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, arrivederci.